Cześć wszystkim, tu Trytka, no i dzisiaj witam Was w filmie informacyjnym, ponieważ jak już możecie zauważyć i usłyszeć, no jest on z głosem. No i teraz tak, możecie napisać w komentarzach, czy wolicie z głosem, czy z napisami, bo to już naprawdę ja będę, mm, na, jak wolicie z napisami, to będę robić z napisami, jak z głosem, to z głosem. No ale uznałam, że z głosem byłoby lepiej, dlatego, bo jak nagrywam aktualizację, ona była strasznie długa, a nudna, ponieważ nie mogłam napisać wszystkiego, co chciałam. No a nawet gdybym to zrobiła, to jeden długi napis trwałby przez sekundę i wy już naprawdę byście nie wyrobili z czytaniem. No więc to już naprawdę możecie napisać, czy wolicie napisy, czy głos, bo według mnie głos byłby lepszy. No i tak, wszystko, co chciałam powiedzieć w tym odcinku, już powiedziałam, a nie chcę go zbytnio przedłużać. No więc papatki.